Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam e, naszą podróż, naszą wyprawę po drzewo, gdzie pojechaliśmy ciągnikami z chłopakami w dziesięciu chłopaków. Chcę Wam pokazać naszą organizację, jak sobie poradziliśmy, ale przed chciałbym Was poinformować. Mamy, e, tworzymy festiwal Wszyscy Jesteśmy Jedno. Specjalnie dla Was stworzyliśmy kod rabatowy, bo jest e, Czarny Piątek, Black Week i do końca miesiąca zrobiliśmy specjalnie dla Was kod rabatowy, gdzie bilet teraz okazjonalnie z trzystu złotych dzięki naszemu kodzikowi można nabyć bilet na nasz super festiwal za sto pięćdziesiąt złotych. A jak ten kod się nazywa? Ten kod nazywa się Black Week pięćdziesiąt. Jak sobie wejdziecie na stronę Festiwal Wszyscy Jesteśmy Jedno, możecie sobie zobaczyć, mamy tam galerię, możecie zobaczyć galerię, mamy tam zdjęcia, filmiki, możecie wejść na Facebooka i tam na dole można nabyć bilecik. I bilet kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, gdzie kosztował trzysta, a przed festiwalem, na pewno pamiętacie, bo dużo osób było, co nas y, ogląda na naszym festiwalu, y, kosztował czterysta złotych, jak nie pięćset. Więc to jest okazjonalna cena. A, i, o, i ten festiwal odbędzie się siódmego dziewiątego lipca. Nie września, bo września e, zrobiliśmy festiwal właśnie w tym roku. No nie powiem, jeden dzień było słonecznie, ale no taka pogoda z chmurami, nie za bardzo. Teraz robimy na początku e, właśnie lata, siódmego dziewiątego lipca. I zapraszamy wszystkich chętnych nabycia biletu w okazjonalnej cenie. I ja już więcej nie przedłużam i lecimy do filmiku, jak ładujemy z chłopakami drzewo. Bierzemy i szykujemy się do wyjazdu, będziemy jechać po drzewo. Jest listopad, dokładnie osiemnasty i zima nas zaskoczyła, jest cztery na minusie, pada śnieg. Nie będziemy czekać, bo jak się bardziej rozpada, będzie większa zima, to wtedy to już w ogóle nie przywieziemy. I tam mamy jeszcze duży ciągnik z dużą przyczepą, lampeczki, wszystko. Szykujemy się z chłopakami i będziemy jechać. Jesteśmy na zboczu. Mamy tutaj drzewo. Mamy tutaj Łukasza.
Siemanderko, to znowu ja.
No. Bierzemy, przyjechaliśmy właśnie, ładujemy drzewo. Tam na dole mamy chłopaków, przyjechaliśmy w dziesięć osób. Mamy ciągniki i
Uwaga!
bierzemy Turlamy. <laughs> Coś ci nie wyszło.
No nie zawsze się uda.
No. I ładujemy na przyczepkę, tam chłopaki też ładują. Zwozimy do osady i mamy opał. Tak z chłopakami przewalamy drzewo.
Urobek.
Tak, urobek z góry, w dół. Później znowu jeszcze bardziej w dół. O, proszę zobaczyć. Norbert, pomachaj do kamery.
Siemanko, cześć kochani.
O! Mamy tutaj trochę drzewa. Rzucamy na dół. I rzucamy coraz niżej. Mamy jeszcze tam chłopaków. A chłopaki ładują na przyczepę. Mamy tam dwa ciągniki, mamy przyczepę. Nie, Łukasz?
Uważaj, uważaj.
O ty gnoju.
<laughs> Dawaj, rzucaj!
Jak zwykle ciężko, zimno, ale do przodu.
Hop! Lecimy, nie, chłopaki?
I no chyżo.
I...
Się wziął do roboty, a nie z tym telefonem chodzi.
No.
Dobra, biorę się do roboty, no. <laughs> Trochę tego mamy. Tam chłopaki na górze. Tomek z Łukaszem. Rzucają na dół. Tu mamy drzewo. Na dole wszędzie ja tu przerzucam. Właśnie stamtąd. Tu mamy ciągniczek. Tam mamy chłopaków na górze. Ładują na przyczepę. Jakoś to idzie. Wszystko fajnie, sprawnie idzie. Zgrana ekipa. Myślę, że jeszcze chwila i będziemy mogli się zbierać. Kochani, przyjechaliśmy właśnie z drzewem, ciągniczkiem, tam jest Norbert. Zobaczcie, mamy całą ogromną przyczepę drzewa. Będziemy właśnie zaraz kiprować. I chłopaki będą rąbać na opał i wkładać tam do wiatki na drzewo. No i tak, kochani, się żyje u nas w osadzie na wsi. Nie, Norbert?
Co tam?
Fajnie? Ogarnęliśmy, nie?
Jest dobrze.
Jest dobrze. Kiprujemy i działamy, kochani. Zobaczcie, ile tego drzewa jest. Cała przyczepa. Jest dobrze. Z tej strony lepiej widać, ile mamy drzewa. To jest takie cienkie. To jest takie cienkie, tam mamy na środku włożone takie grube. Zdejmujemy burty i kiprujemy. Trochę drzewa mamy. A tak właśnie bierzemy i zdejmujemy burty. Tak? Hop.
Dobra, kochani, bo wszystko nie zleciało, będziemy musieli wziąć chłopaków, zawołać i wyładować. Bierzemy się za robotę, nie Norbert?
Dopiero co ładowaliśmy.
<laughs> I tak z chłopakami właśnie wywalamy z przyczepki drzewo. Zobaczcie. No. O! O, uważaj, uważaj, Łukasz.
Trzymaj mnie. <laughs>
No i chwila, pięć minut i mamy wyładowane, nie? Nawet nie.
Nie trzeba kipra.
Nie, nie, nie trzeba kipra, nie? Ale to jest właśnie siła.
Tu jest kiper.
Tak, to jest właśnie siła. Siła jest w nas. Jak jest nas dużo, to jesteśmy silni, nie? Tak jak zawsze Dziki powtarzał. Nie jak palec jednej ręki, sam, który łatwo może się złamać. Jesteśmy kilkoma palcami, tak?
Razem tworzymy pięść, która już potrafi przypieprzyć. <laughs> Tak to było.
No właśnie, tak to było. No i wyładowane. Wyjeżdżamy i będziemy też jechać po siano chyba, kochani. Jest, jest, nie?
Zrobione.
Po, możecie kogoś pozdrowić.
Pozdrawiam rodzinkę i wszystkich.
Tak?
Ciocie.
Ciocie?
Wujka.
<laughs>
Ciocie, babcie.